A kuku, siema. Kolejny pogadulec z serii Baba i Chłop. Ten odcinek nazwiemy Dlaczego mi nie powiedziałeś? Jak wiecie z poprzedniego odcinka, byli na zakupach. Zaczęło się od spaceru, tralalala. Wiecie, o co chodzi. W każdym bądź razie przytachali moc niezbędnych rzeczy, kurde. Wedle baby niezbędnych. Wedle chłopa zbędnych, bo i tak nikomu niepotrzebnych. Przytachali to do domu. Chłop ledwie żywy. Myśli, jak tu, kurde, czmychnąć gdzieś, kurde, do zimnej piwnicy, wychlać jakie piwsko i odpocząć po, ty, po tych całych, kurde, eskapadach. Nic z tych rzeczy. Jak wyjdzie, to będzie miał trzy miesiące focha do oglądania. Nie ma takiej opcji. Musi to wytrzymać. Siedzi i patrzy. A ona teraz dopiero wskakuje w te cuda, które nakupiła. Wcisła się na hamca w to, w to coś. Przedtem może, nie wiem, była bardziej spocona albo coś, to, to wlazło. W domu, kurde, jakoś nie umie się do tego wcisnąć. Widać, że jej, kurde, zaczyna się ciśnienie robić. No popatrz, popatrz, przed chwilą to kupiłam. Nie mogę się do tego zmieścić. A chłop se myśli tak, kurde, w głowie. No bo kupiłaś to, kurde, na, na młodszą siostrę, która jest o trzy numery mniejsza, kurde. Ale nie godo tego. Jak on by to powiedział, to Boże święty. Nie. No popatrz, popatrz. Dziwne to jakieś. Wiecie, naj, najlepiej się w ogóle nie odzywać, albo powiedzieć coś neutralnego, ale w neutralnym zawsze jeszcze może być, kurde, wygrzebany jakiś hak, coś negatywnego, nie daj Boże. Jedne słowo, jeden wyraz, jedna, kurde, spółgłoska, jedno coś tam, kurde, kropeczka nie tak postawiono. I może się z tego wywołać ogromna wojna.
Dlatego chłop, wiecie, starał się lepiej nic nie gadać. No dobra. Przełknął ślina. On wiedział, że te pieniądze już by było, to, to pieroństwo, co nakupiła, to już by było na jakąś dobrą część do tego traktora, żeby te kartofle, kurde, lżej się kopało. Ale nic. Dobra. Siedzi i milczy. Myślami gdzieś jest tam, kurde, wiecie, w chłodnym miejscu piwko se popijać, elegancko, z kumplami pogadać o normalnych rzeczach. Musi wytrzymać przy babie. I teraz takie teksty. Ach, ten kolor, który kupiłam, bo ona nie powie, że ona kupiła za małe gacie, czy tam, kurde, koszulka, bluzka, czy coś. Że kupiła za małe, tego nigdy się nie przyzna. Nie, nie. Ona powie, że chyba jednak ten kolor jest nieodpowiedni. Wiecie, o co chodzi. A facet sobie myśli, no ja tam może coś i o kolorze wspominałem, ale i tak, mnie, i tak byś mnie nie posłuchała. Nie? Dobra. Wbijo się, wcisła się w ta całą, kurde, zbroja rycersko. Stoi, kurde, sztywno. No i jak mnie oceniasz? I co ten facet mu w tym momencie powiedzieć? No wyglądasz, kurde, jak parówka, wcisni-, wciśnie to w szczewo, kurde, i tak dalej. Nic tylko ci, kurde, drut o łeb owinąć, żeby to jeszcze zagnieść porządnie i, i jest okej, nie? Bo to wiecie, parówki teraz drutem się zawiją. Kiedyś to się robiło inaczej. Naturalnie nie może jej tego powiedzieć. No, no ładnie, ładnie, no ładnie. On wie, że ona w tym w życiu nie pójdzie na dwór, bo w tym się nawet ze schodów nie da zejść. Ale, o, no, no ładnie, ładnie. No ładnie wyglądasz, ładnie, ładnie. Chyba cię odmłodziło. Jeszcze jak to jest facet kumaty, to jej powie, ale to też jest niedobre. Bo jak jej powiesz, nie daj Boże, no, chyba cię odmłodziło, to ona już ma punkt zaczepienia, a to ona od razu wyskoczy z tym, a co przedtem byłam stara? I jest. Trzeba ważyć słowa. Nigdy lepiej się nic nie odzywać. Bo tak jak z tego może wyjść taki cyrkus jak pierun.
On jej chce coś pozytywnego, żeby ją, kurde, wiecie, docenić i tego. A co przedtem by, wyglądałam starzej? Albo, nie daj Boże, wiecie, powie, albo grubiej, albo chudziej. To, to już są w ogóle tematy. Tematy, kurde, objętości i tak dalej. Nigdy tego nie gadać. Nigdy. A faceci kumaci to wiedzą. To jest temat taki, że uhuhu. No dobra. Kumaty facet odczekał, kurde, tam powiedzmy te dwadzieścia minut tej męczarni, co ona się wciskała do tego wszystkiego i widzi, że ona w tym nigdy, nigdzie nie wyjdzie. Mało ważne, pieniądze, kurde, na pół traktora poszły się. I teraz tak. Lepiej się nie odzywać. Ale to też jest niedobrze. Bo nie daj Boże, ona przykumo, że ten facet się coś, kurde, za mało odzywa w tym momencie. To ona powie, a nie podobam ci się już, albo a ty mnie już nie kochasz. Bo jakbyś mnie kochał, to byś mi powiedział, że ładnie w tym wyglądam. No przecież facet nie może jej powiedzieć, że ładnie w tym wygląda. No bo wygl- wygląda tak, jakby miała, kurde, bombę atomową na plecach i to zaraz może wybuchnąć. Życie. No i tak to wszystko wygląda. Ale czas mija. I to jest dobre, że też się noc zbliża. Zbliża się noc. I w nocy większość, większość bab, czyli kobiet, staje się już tako zmęczona tym wszystkim, tym, z tym całym szumem i tak dalej, które naprodukowała przez cały dzień, że facet tylko patrzy na zegarek, zaraz klapnie, zaraz pójdzie spać. Nie daj Boże, a ona jeszcze do, do niego, a nie zrobiłbyś kawy? Uhuhu, to już jest, kurde, ciężko, ciężka impreza, kurde. Bo on wie, że jak on jej zrobi kawę, to ona jeszcze może w tych, kurde, klamotach i z dwie, trzy godziny tam przed nim, kurde, paradować. Można spróbować tak późno?
A, albo tak późno, to jest jedna rzecz, i nic się nie odzywać. To on może zaskoczy, a dobra, już jestem słabo, idę spać. Ale nie daj Boże, powiecie tak późno, a ona, kurde, odbierze to jakoś tak dziwnie i powie, a co? Jesteś już zmęczony? Wiecie, o co chodzi? To już jest takie, ona go zaraz wrzuci do takiego, do takiego wora, że on się do niczego nie nadaje. Nie? Wiecie, o co chodzi. A jej jeszcze może wpaść na pomysł, że ona w nocy chce jeszcze tralalala mieć. Chłop jest wykończony. Chłop już ma dość. Jemu się już nic nie chce. Nawet mu się, kurde, zakurzyć nie chce. Ale siedzi twardo, wiecie, poważny i czeka, co będzie dalej. Zawsze są dwie wersje. Albo jeszcze ta cholerno kawa, a ona mu wyskoczy, no to zrób jednak tą kawę i tak dalej, no to on ta kawa zrobi i wtedy mu dwie, trzy godziny z buta. Bo wie, że do kumpli już nie wyskoczy. Wszyscy już poszli do domu. A ona jeszcze, nie daj Boże, jakie fikumiku będzie chciała, kurde, na wieczór po tej kawie. A on jest zajechany, on jest gotowy. No. I wiecie, że tak się dzieje dzień w dzień. I tak się dzieje minimum trzy razy w tygodniu. Najgorzej jest tak, jak oni pracują daleko od siebie. Z jednej strony to jest dobre, z drugiej strony bla, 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 co chwila przez telefon. To jest jedna sprawa. Ale jak się zejdą razem, to znaczy się jeden drugiemu, teoretycznie tylko, jeden drugiemu chce opowiedzieć, co on to w tym całym dniu przeżył. Albo przeżyła, bo tak by było bardziej trafne. Ona mu chce opowiedzieć, co ona w tym całym dniu przeżyła. A on przyszedł, kurde, z roboty, chce piwo wysłepać, zrobić swoje, wejść do groty, do groty i iść spać. A ona mu chce opowiadać. To dopiero są cyrki. Ale to są tematy na inne pogadulce.